Z nami Filip Maciejuk z Bora Hansgrohe, mistrz Polski w jeździe indywidualnej na czas z tamtego roku i z tego. Jakie masz plany na ten wyścig i jakie emocje ci towarzyszą przed startem 82. Tour de Pologne?
No, na pewno domowy wyścig, tak, wyścig w Polsce, na pewno dużo emocji z tym związanych. Zawsze lubię startować w Tour de Pologne, to jest mój czwarty raz. Mamy bardzo mocną ekipę na ten wyścig, o zwycięstwo w klasyfikacji generalnej, jak i również na poszczególnych etapach. No ja jestem oddelegowany do pomocy od początku do końca wyścigu. Na pewno będę chciał się pokazać na czasówce, ale no to jeszcze jest daleka droga do tego. Trzeba najpierw dojechać, to jest jedna rzecz, a druga rzecz. Zobaczymy, jak nogi odpowiedzą po ciężkim tygodniu, bo naprawdę wyścig zapowiada się ciężkim, dużo pracy mnie czeka dla liderów, więc zobaczymy.
No dzisiaj też zaczęło padać, to będzie miało wpływ na dzisiejszy wyścig?
Myślę, że nie jakoś bardzo. Myślę, że dzisiaj etap najłatwiejszy tak naprawdę sprinterski, jest dużo sprinterów tutaj, więc myślę, że to będzie kontrolowany wyścig od startu do mety. Na pewno będzie chaotycznie, jak to jest zawsze na pierwszym etapie. Tym bardziej z taką liczbą sprinterów, jaką tutaj mamy, więc myślę, że deszcz nie wpłynie jakoś bardzo na rywalizację dzisiaj.
A u was w grupie macie nowego dyrektora sportowego, który zdecydowanie może ci się podobać.
No tak,
Czarek Benedetti.
Czarek Benedetti, dokładnie. Ścigałem się w tamtym roku z nim w Tour de Pologne, to był jego koniec kariery, teraz jest moim dyrektorem. Na pewno fajne doświadczenie, on ma bardzo duże doświadczenie, więc na pewno nam dużo to pomoże.
No i w takim razie życzę ci wszystkiego, co najlepsze. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.